Stefan Grabiński. Księga Ognia. Biały wyrak. Gawęda kominiarska. Józefowi Jedliczowi poświęcam. Byłem wtedy jeszcze młodym czeladnikiem jak wy, kochane chłopaki, i robota paliła mi się w rękach. Majster Kalina, świeć panie nad jego zaczną duszą, nieraz mawiał, że pierwszy po nim obejmę mistrzostwo i przed innymi nazywał mnie chlubą cechu. Jakoż nogi miałem silne i zapierałem się łokciami w kominie jak mało kto. W trzecim roku służby dostałem do pomocy dwóch kominiarczyków i zostałem instruktorem młodszych kolegów. A było nas razem z majstrem siedmiu. Prócz mnie trzymał Kalina dwóch innych czeladników i trzech chłopców do podręcznej posługi. Dobrze nam było z sobą. Bywało, w święta i niedzielę zeszła się brać u majstra na pogawędkę przy piwie lub zimą przy ciepłej herbacie pod kominem. Naśpiewała, naplotła nowin do syta, że wieczór zlatywał niby ta kula spuszczona ze szczotką w gardziel spadów piecowych. Kalina. Człek był piśmienny, rozumny.